Dzień dobry, drogi bracie i droga siostro w wierze. Niech Boży pokój, który przewyższa wszelkie ludzkie zrozumienie, spocznie dziś na Tobie i na Twoich bliskich, jak delikatny promień poranka, który rozprasza ciemność. Wchodzimy właśnie w początek nowego tygodnia, czasu, który nie jest przypadkiem, ale darem przygotowanym przez samego Boga, aby dotknąć Twojego serca i unieść z niego ciężar, który być może nosisz już od bardzo dawna, nawet o tym nie wiedząc. Są rzeczy, które stają się jak niewidzialny plecak. Wspomnienia sprzed lat, poczucie winy za błędy, które ciążą niczym kamienie, obawy przed kolejnym potknięciem, osądy innych, które ciągle powracają w Twoich myślach i ranią Cię, jakby ktoś powtarzał je bez końca. I w tym momencie, w tym dniu, Pan chce Ci przypomnieć, że nie jesteś stworzony, aby żyć z takim ciężarem na sercu. On przyszedł, aby przynieść ukojenie, uwolnić od tego, co przygniata i rozbić ten mur, który powstał w Twoim wnętrzu. Nie jest to tylko zwykły poniedziałek. To okazja, by odetchnąć pełną piersią, spojrzeć w przyszłość z nadzieją i odkryć, że nie musisz dźwigać wszystkiego sam, bo Bóg widzi każdą łzę i rozumie każdy Twój ból. Dziś chcę, aby ten czas był naprawdę wyjątkowy i dlatego już na samym początku poproszę Cię o coś bardzo prostego, a jednocześnie niezwykle ważnego.
Kliknij w przycisk Lubię to pod tym nagraniem. To mały gest, ale jego znaczenie jest ogromne. Dzięki temu algorytmy pokazują to przesłanie kolejnym osobom, a każde takie kliknięcie staje się narzędziem, przez które Słowo Boże może dotrzeć do serc ludzi, którzy właśnie w tej chwili tego potrzebują. W ten sposób wspólnie możemy szerzyć przesłanie nadziei i dotknąć serc, które być może od dawna czekają na promień światła. Jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, czuj się jak w domu. Przyjmij to spotkanie jak zaproszenie do miejsca, w którym serca łączą się w wierze. Zachęcam Cię również, abyś dołączył do naszej rodziny i zasubskrybował ten kanał, bo wtedy będziemy mogli przeżywać te chwile razem, krok po kroku, każdego dnia, szukając Bożych odpowiedzi i wzrastając w wierze. Gdy tylko klikniesz subskrybuj, na ekranie pojawi się symbol dzwonka. Koniecznie go aktywuj, aby nie przegapić żadnego nowego materiału. To sprawi, że za każdym razem, gdy pojawi się nowy film, otrzymasz powiadomienie i będziesz mógł zatrzymać się choć na chwilę w biegu dnia, by usłyszeć słowo, które przynosi pokój i siłę na kolejne wyzwania.
Słowo, które pragnę dzisiaj z Tobą podzielić, znajduje się w Księdze Izajasza, rozdział 43, werset 25. W tym fragmencie Pan mówi: Ja sam wymazuję Twoje przestępstwa przez wzgląd na siebie samego i Twoich grzechów już nie wspomnę. Posłuchaj uważnie, bo te słowa nie są zwykłym zdaniem. To jest obietnica samego Boga skierowana wprost do serca człowieka, który czuje się obciążony winą. On przypomina ci, że Jego miłość jest silniejsza niż twoje błędy i że żaden upadek nie jest w stanie sprawić, by On przestał o ciebie walczyć. Może żyjesz w pętli, która ciągle się powtarza. Kiedy potkniesz się, wstyd odsuwa cię od Boga.
Pojawia się poczucie winy, a potem samotność i myśl, że nie zasługujesz na Jego przebaczenie. Z czasem zniechęcenie staje się tak wielkie, że znowu wpadasz w to samo i czujesz, jakby nie było już wyjścia. Te słowa Pana są jak klucz, który otwiera zamknięte drzwi duszy. On wymazuje, On nie wspomina, On daje ci szansę podnieść głowę. Kiedy wróg próbuje ci wmówić, że jesteś zbyt słaby i że nie ma już nadziei, Bóg odpowiada: ja nie pamiętam twoich grzechów. To oznacza, że w Jego oczach nie jesteś więźniem przeszłości, lecz osobą powołaną do wolności. Dzisiejsze przesłanie jest jak światło, które przebija się przez ciemność. Nie musisz dźwigać ciężaru sam, bo Bóg jest gotów wziąć go na siebie i prowadzić cię na nowo, tak abyś uwierzył, że życie z Nim jest początkiem wszystkiego, co prawdziwie nowe.
Dziś Bóg kieruje do ciebie słowa, które mogą stać się jak nowe tchnienie w twoim życiu. Możesz zacząć od nowa, bez ciężaru, który przygniata serce, bez oskarżeń w myślach i bez niewidzialnych więzów, które od lat próbują cię zatrzymać. Jego pragnieniem jest, abyś chodził w wolności, nie w lęku przed kolejnym błędem, nie w kręceniu się w kółko, zmagając się z emocjami i poczuciem winy, ale w lekkości, która płynie z pewności, że jesteś Jego dzieckiem. Powołał cię, abyś chodził drogą prawdy, świadomości i pokoju, a nie żył w zamkniętym labiryncie myśli, które odbierają radość. Jest pewien schemat, w którym wielu wierzących, nawet tych najbardziej szczerych, w swojej miłości do Boga zostaje uwięzionych i nie potrafi się z niego wyrwać. Popełniasz błąd, czujesz wstyd i smutek. W sercu pojawia się poczucie winy tak silne, że zaczynasz unikać modlitwy. Powoli odsuwasz się od innych, tracisz relacje, zamykasz serce, a cisza wokół staje się jeszcze większa.
Wtedy zaczynasz trzymać dystans także od Boga. I właśnie ten dystans staje się drzwiami, przez które kolejny raz wraca upadek. To cichy krąg, który powoli wysysa nadzieję i sprawia, że człowiek myśli, iż nigdy nie wyjdzie na prostą. A przecież Bóg nie powołał cię do życia w takiej niewoli. On zaprasza cię do miejsca, gdzie łańcuchy pękają, a serce uczy się oddychać Jego łaską.
Jednym z największych podstępów nieprzyjaciela jest to, że działa po cichu i powoli, aż człowiek nawet nie zauważa, w jaką pułapkę wpadł. Jego celem jest złamać wiarę w to, że coś w życiu może się zmienić. Nie robi tego od razu w oczywisty sposób. Najpierw pozwala, by w sercu zgasła nadzieja, a potem przychodzi ze swoimi kłamstwami. Wtedy zaczyna szeptać do twoich myśli słowa, które stają się jak trucizna. Już nie ma sensu próbować. Nic z ciebie nie będzie. Zawsze będziesz taki sam. Twoje życie się nie liczy i nie ma już ratunku. Tak, powoli. Człowiek, który szczerze pragnie Boga, przestaje wierzyć, że może być inaczej. Zaczyna się poddawać i przyjmuje te słowa, jakby pochodziły od samego Pana. I tu kryje się największe zagrożenie, bo Boży głos nigdy nie jest głosem potępienia. Gdy Bóg mówi, Jego słowa mają w sobie prawdę połączoną z miłością. On napomina, ale zawsze podnosi, wskazuje wyjście i przywraca cel. W głosie Boga nie ma ciężaru, który miażdży duszę. Jest wołanie, które zaprasza do życia, do wolności i do bliskości z Nim. Dlatego tak ważne jest, aby rozpoznać różnicę. To, co odbiera nadzieję i zamyka twoje serce w strachu, nigdy nie pochodzi od Niego.
Drogi bracie i droga siostro, zapamiętaj tę prawdę.
Zbawienie nie jest po to, abyś spędzał życie unieruchomiony strachem czy zamknięty w więzieniu własnych emocji. Jezus nie przyszedł na świat, abyś chodził w kręgu rozpaczy, lecz aby wlać w ciebie prawdziwe życie pełne nadziei i pokoju. To życie nie jest pozbawione trudności, ale jest wolne, bo w nim każda porażka zostaje przykryta mocą Jego krwi. Wolność nie polega na tym, że nigdy nie upadniemy. Ona zaczyna się wtedy, gdy uświadomisz sobie, że żadna twoja słabość nie jest w stanie zwyciężyć tego, co On uczynił na krzyżu. To nie twoje samokaranie, ani poczucie winy zmienia twoje serce. Zmienia je świadomość, że cena została zapłacona i że twoja wartość jest zakorzeniona w Jego ofierze, a nie w twoich błędach. Kiedy w końcu dotrze do ciebie ta prawda, zaczyna się nowy czas. Wtedy przestajesz być więźniem przeszłości. Uczysz się iść naprzód z nowym oddechem i patrzeć przed siebie bez lęku. Już nie musisz żyć w tym samym kole ciągłych powrotów do dawnych porażek, bo Bóg podniósł cię z tego miejsca. W swoim słowie mówi, że przenosi swoje dzieci spod władzy ciemności do miejsca, gdzie panuje Jego Syn. Miejsca pełnego światła i nadziei.
To oznacza, że już nie należysz do mroku. Nawet jeśli czasem twoje myśli chcą cię tam z powrotem ściągnąć, twoja tożsamość została przemieniona i twoje imię jest zapisane w świetle. Teraz wszystko zależy od ciebie. Czy zostaniesz w tym, co było, czy zrobisz krok w stronę obietnicy, którą Bóg już wypowiedział nad twoim życiem. Wiele osób żyje tak, jakby nadal były skazane, choć Boże przebaczenie zostało im już dane. Nie pozwól, aby twoje życie było takim cieniem. Wybierz to, co już zostało otwarte. Drogę wolności i pokoju, którą dał ci Jezus. Teraz skierujmy nasze serca ku Panu w szczerej modlitwie. Wieczny Boże i nasz pełen dobroci Ojcze, stajemy przed Tobą, aby wypowiedzieć wdzięczność za Twoją obecność, która wypełnia życie w chwilach ciszy i w czasie burzy.
Dziękuję Ci, że potrafisz dotknąć duszy w momencie, kiedy najbardziej tego potrzebujemy i że Twoje słowo przychodzi niczym światło w najciemniejszą noc. Uwielbiam Cię za to, że nigdy nie rezygnujesz z człowieka, nawet wtedy, gdy w jego wnętrzu prawie zgasła nadzieja. Dziękuję Ci, Panie, że widzisz dalej niż nasze błędy i potknięcia, bo w Twoich oczach liczy się serce, a nie ciężar przeszłości. Tam, gdzie ludzie dostrzegają winę, Ty dostrzegasz wartość i pragnienie powrotu. Twoje spojrzenie nie oskarża, ono podnosi, oczyszcza i przywraca sens. To dlatego wierzę, że ta chwila jest pełna celu. Przypomnieć każdej osobie, że w Tobie jest prawdziwa wolność i że żadna przeszłość nie jest w stanie zniszczyć przyszłości, jaką Ty przygotowałeś.
Dziękuję Ci, że zdejmujesz jarzmo oskarżeń, które przygniatało serca, i rozbijasz łańcuch wspomnień, które więziły umysł. Błogosławię Cię za krzyż Chrystusa, gdzie znaleźliśmy oczyszczenie, i za Jego krew, która stała się mostem między nami a niebem. Uwielbiam Cię za zwycięstwo Jego zmartwychwstania, bo ono przenosi nas z miejsca śmierci do życia pełnego blasku i nadziei. Proszę Cię, Ojcze, abyś przebaczył nam wszystkie chwile, kiedy o tym zapominaliśmy, gdy próbowaliśmy sami dźwigać ciężary zamiast oddać je w Twoje ręce. Przebacz, kiedy strach odsuwał nas od Ciebie i uciszał naszą modlitwę. Przebacz, kiedy pozwalaliśmy, by krzyk winy zagłuszał Twój łagodny głos, który zawsze wzywa do bliskości.
Dzisiaj, Panie, oddajemy Ci nasze serca i prosimy, usuń każdy paraliż duchowy, każde zatrzymanie i zniechęcenie. Naucz nas znowu chodzić Twoimi drogami, krok po kroku, bez oglądania się za siebie. Rozpal w nas nowe życie. Daj świeże siły i prowadź tak, by każdy dzień był dowodem Twojej łaski i Twojej obecności. Panie, w tej chwili powierzam Tobie każdą prośbę, która zostanie pozostawiona w komentarzach pod tym przesłaniem. Ty znasz każde imię, każdą historię, każdą łzę i każde wołanie, które nie zawsze jest wypowiedziane na głos, ale krzyczy w sercu. Spójrz, Ojcze, z pełną miłości troską na tych, którzy będą tu pisać swoje potrzeby, czy to prośby o ratunek, czy o uzdrowienie, czy o nadzieję tam, gdzie ona dawno zgasła. Niech każda osoba, której imię pojawi się tutaj, doświadczy Twojego światła, poczuje Twój dotyk i Twoją obecność w miejscu, gdzie wydaje się, że nie ma już wyjścia. Proszę Cię, abyś zdjął z nich ciężar winy i poczucia bezradności, abyś przywrócił radość, którą daje zbawienie i bliskość z Tobą. Niech ci, którzy chorują, zostaną wzmocnieni i uzdrowieni. Niech tam, gdzie jest brak i trudności finansowe, otworzą się drzwi do zaopatrzenia i uczciwej obfitości.
Proszę Cię również, abyś przerwał każde działanie zła, które próbuje niszczyć domy, serca i myśli. Niech Twoja moc podniesie tych, którzy są przygnieceni i wstydzą się swojego życia. Ojcze, spraw, aby nikt, kto dotknie tego przesłania, nie odszedł taki sam. Niech każdy poczuje, że coś się zmieniło, że Twoja obecność rozświetla ich wnętrze i daje im nową nadzieję, nową siłę i pewność, że nie są sami. I tak, Ojcze, wszystkie te słowa, wszystkie prośby i każde serce, które dzisiaj tutaj się otworzyło, składamy w Twoje ręce, ufając, że Twoja wola jest doskonała i że Twoja miłość nie ma granic. Wypowiadamy to w imieniu Ojca, w imieniu Syna i w imieniu Ducha Świętego. Amen. Dziękuję z całego serca każdemu bratu i każdej siostrze, którzy byli ze mną aż do tego momentu modlitwy. Wiedz, że nie jest to przypadek. Bóg sam przyciągnął cię, abyś usłyszał te słowa i pozwolił Mu działać w twoim życiu.
Zachęcam Cię, abyś wierzył całym sercem w Stwórcę i Pana wszystkiego, bo On ma moc przemieniać każdą historię. Zostań w tej wierze i wróć tutaj na kolejne spotkanie modlitewne, bo z radością będę czekać, abyśmy razem ponownie wznieśli głos do Boga.
Święty, święty Bóg nasz Pan, niebo śpiewa Jego chwałę, ziemia klęka, morze drży. On jedyny godzien jest. Jezus, Jezus, imię nad imiona. Chwała, chwała, nasz Zbawiciel żyje. Święty, święty, na wieki wywyższony. Tyś jest Królem, Tyś jest Bogiem.
W Jego rękach jest mój dzień, w Jego sercu pokój mam.
Kiedy wołam, On mnie słyszy. Jezus żyje. Amen, amen. Jezus, Jezus, imię nad imiona. Chwała, chwała, nasz Zbawiciel żyje. Święty, święty, na wieki wywyższony. Tyś jest Królem, Tyś jest Bogiem.
Zakończenie. Tyś jest królem.
Tyś jest Bogiem na wieki. Amen. Jezus, Jezus, imię nad imiona. Chwała, chwała, nasz Zbawiciel żyje. Święty, święty, na wieki wywyższony. Tyś jest Królem, Królem,
Tyś jest Bogiem.